Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywam się ojciec Krzysztof Zębik. Należę do Zgromadzenia Misjonarzy Kombonianów. Obecnie znajdujemy się w parafii Świętego Krzyża w Yirol w Sudanie Południowym. Obecnie to, co najbardziej, największą potrzebą, jaka jest u nas w parafii, to oczywiście potrzeba wody. Nasza parafia jest bardzo rozległa, pod sobą mamy ponad dwadzieścia dziewięć kaplic, do najdalszej mamy sto dwadzieścia kilometrów, czyli jest to bardzo daleko, bardzo duży teren i ludzie bardzo cierpią z powodu właśnie braku wody. Czasami mają bardzo daleko do tego, aby, aby zaczerpnąć tą wodę, muszą iść po kilka, kilka kilometrów, noszą tą wodę przeważnie w baniakach dwudziestolitrowych i te dwadzieścia litrów musi im starczyć na, na cały dzień. W porze deszczowej przeważnie ludzie gromadzą, ta, ta woda, która się gromadzi na drogach, no tą wodę korzysta, z tej wody korzystają, czyli gotują tą wodę, czasami piją i czasami można zobaczyć, jak ludzie zbierają tą wodę, czasami nawet gdzie te zwierzęta nawet, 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 nawet z tej wody korzystają. Czyli oni korzystają z tej wody, zwierzęta korzystają z tej wody, krowy, kozy i tak samo ludzie tą samą wodę piją. Czyli można sobie wyobrazić, jak wiele chorób jest właśnie z tego powodu, z powodu tej, tej, tej brudnej wody, z której korzystają. Taka jedna studnia oczywiście jest, jest dla co najmniej dwustu rodzin, czyli można powiedzieć, że jest ponad, ponad pięćset osób, czy nawet tysiąc osób korzysta z takiej studni. Jestem Wam bardzo wdzięczny parafii Jana Pawła drugiego na Bemowie w Warszawie za to zaangażowanie się i tą pomoc właśnie w budowie studni.